Dzisiaj opowiem Wam o mocy modlitwy, patrząc na życie świętego Jana Vianney'a, zwanego również Kuratorem z Ars. Jego życie jest przykładem, że codzienna, wytrwała modlitwa może całkowicie odmienić życie, zarówno nasze, jak i osób wokół nas. Jan Vianney urodził się w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku w małej wiosce we Francji. Już jako dziecko doświadczał trudności w nauce i miał wiele przeszkód, zanim został kapłanem. Jednak jego siłą była wytrwałość w modlitwie i miłość do ludzi. Po święceniach trafił do małej parafii w Ars, gdzie początkowo nie był lubiany. Ludzie byli daleko od kościoła, a on poświęcał całe dnie modlitwie i posłudze sakramentalnej. Jan Vianney wierzył, że modlitwa jest najpotężniejszym narzędziem, jakie mamy. Spędzał godziny w konfesjonale, pomagając ludziom odnaleźć drogę do Boga. Jego modlitwa nie tylko przemieniała jego życie, ale także życie wiernych. Wielu świadków opowiadało, że dzięki jego modlitwie i spowiedzi poczuli spokój, uzdrowienie serca, a nawet powrót do wiary po latach zagubienia. Tak jak Jan Vianney, wielu ludzi dzisiaj doświadcza mocy modlitwy. Historie osób, które znalazły siłę w trudnych chwilach, zdrowie w chorobie, pokój w rodzinnych konfliktach, pokazują, że modlitwa nie jest tylko słowem, jest działaniem Boga w naszym życiu. Chcesz poczuć moc modlitwy? Możesz zacząć od prostych słów. Boże, daj mi siłę na dzisiejszy dzień. Panie, przynieś pokój mojej rodzinie. Dziękuję Ci za Twoją obecność w moim życiu. Każda szczera modlitwa powtarzana z wiarą zmienia serce i przynosi Boże działanie w naszym życiu. Święty Jan Vianney uczy nas, że nie liczy się czas spędzony na modlitwie, ale jakość naszego serca. Nawet krótka, codzienna modlitwa, odmówiona z wiarą, może przynieść niesamowite owoce dla nas i dla innych. Jego życie przypomina, że modlitwa nie jest tylko religijnym obowiązkiem, ale narzędziem przemiany życia. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Jeśli chcielibyście więcej inspirujących historii i praktycznych wskazówek, jak modlitwa zmienia życie, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Pamiętajcie, każda szczera modlitwa ma moc, a Boża obecność działa w naszym życiu, jeśli otworzymy na nią serce.